Cześć słuchawkomaniacy, w dzisiejszym odcinku zrobimy unboxing D A C-a od NuForce'a, czyli udac trzy. Sprzęt jest dedykowany dla osób, które chciałyby podłączyć jeszcze coś lepszego do swojego komputera czy do laptopa, który to posiada no, słabszą kartę dźwiękową, a D A C trójka od NuForce'a umożliwi Wam odsłuchiwanie jeszcze lepszych dźwięków ze swojego sprzętu muzycznego. Także polecam i to bardzo. Sprawdźmy, jak wygląda samo pudełko. Widzimy tutaj okienko, w którym wystaje D A C spakowany przez producenta. I z tyłu są wszelkie dane techniczne. Odpakujmy D A C-a. Zobaczmy, co producent daje nam w środku. Oczywiście samo urządzenie, instrukcja obsługi oraz przewód U S B, micro U S B służący do podłączenia sprzętu do laptopa czy do komputera. Zobaczmy, jak wygląda D A C. No i oczywiście pierwsze wrażenia to bardzo zwarta konstrukcja bryły, która jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona. Widać, że zostało wszystko bardzo fajnie skręcone. Nic tutaj nie trzeszczy, nie ma żadnych luzów. Wykonane zostało z jakiegoś rodzaju metalu, prawdopodobnie z aluminium, także nie ma z tym żadnego problemu. E, zgodnie z informacją, która znajduje się na pudełku, z przodu mamy oczywiście wyjście słuchawkowe, do którego możemy podpiąć nasze słuchawki. Tutaj znajduje się pokrętło, które na początek włącza nasze urządzenie. Słyszymy takie charakterystyczne kliknięcie. Wtedy wiemy, że D A C jest już włączony i teraz możemy podgłaszać muzykę. Z tyłu oczywiście znajdują się wyjścia analogowe R C A, wyjście koaksjalne, jak również wejście U S B, za pomocą którego możemy podłączyć kabel, z drugiej strony podłączyć do laptopa i dzięki temu możemy cieszyć się jeszcze lepszą muzyką, która znajduje się na naszym komputerze czy też laptopie. Ja bardzo polecam, szczególnie osobom, które szukają jeszcze lepszych wrażeń, wrażeń, które myślę, że spokojnie osiągną właśnie odsłuchując muzykę, którą mają na swoim komputerze. Bardzo szczerze polecam. Sprzęt kosztuje około pięćset złotych, także kliknijcie w ofertę, która wyświetla się Wam na ekranie. Sprawdźcie, jak dokładnie to wygląda. Przeczytajcie recenzje, jakie piszą krytycy, e, dotyczące dźwięku, jaki sprzęt potrafi przekonwertować, więc sprawdźcie, czytajcie, jak będziecie zainteresowani. Zapraszam Was do naszego sklepu słuchawkomania kropka p l. Dzięki bardzo, że byliście dzisiaj w kolejnym unboxingu, następny niebawem, także do zobaczenia. Cześć!